Dobry wieczór. Szanowny wielki książę Fryderyk odwiedził nowo otwarty zakład rzeźbiarski w Kajzerogradzie. Zakłady rzeźbiarskie w Wielkim Księstwie Królików noszą miano luksusowych i ekskluzywnych miejsc produkcji rzeczy potrzebnych, aczkolwiek dosyć drogich, czyli właśnie rzeźb. Zalicza się także do obiektów przemysłowych. Pierwszy zakład rzeźbiarski na terenie stolicy Wielkiego Księstwa Kajzerogradu stanął w nowo budowanej, dość luksusowej dzielnicy z w większości murowanymi budynkami. Stoi on przy ulicy Gajusza Petroniusza. Zakład jest jednym z większych zakładów rzeźbiarskich na terenie Wielkiego Księstwa Królików. Zwykle zakłady rzeźbiarskie kształtują się na miejscu małych szop po prostu. Natomiast ten jest to bardzo duża hala przemysłowa, gdzie znajduje się wiele stanowisk do produkcji, wykuwania przez same króliki rzeźb. Szanowny wielki książę Fryderyk, gdy w dniu dzisiejszym odwiedzał ten zakład rzeźbiarski, docenił jego wielkość, podkreślił także, że jest to jedna z pierwszych tego typu prywatnych i oddolnych inwestycji na terenie Kajzerogradu, co pokazuje, jak szybko po wprowadzeniu tzw. ustawy antyinwestycyjnej zmienia pole rynkowe w Kajzerogradzie. Przez co właśnie inwestorowie, tym bardziej tacy bogaci, którzy zdolni są do wybudowania ekskluzywnych zakładów produkcyjnych w stolicy, gdzie takie powinny się znajdować, czyli między innymi rzeźbiarskich, i to właśnie ich sprowadza do stolicy. Szanowny wielki książę Fryderyk także oceniał efektywność pracy pierwszych dni działania tego zakładu przemysłowego. Powiedział, że bardzo dobrze i efektywnie jest tu prowadzona praca. Także polecił o bardziej sporządkowanie magazynu, ponieważ to najmniej mu się spodobało na terenie całego obiektu. Inwestor i właściciel zarazem obiecał szanownemu wielkiemu księciu Fryderykowi poprawę niedociągnięć, a także zwiększenie efektywności, ponieważ zdaje sobie sprawę, że wkrótce na terenie Kajzerogradu zacznie powstawać wiele luksusowych budynków, które właśnie takich ekskluzywnych towarów, jak między innymi rzeźby marmurowe, będą potrzebowały. Marszałek Senatu z Fryżokrzyżowców ogłosił termin głosowania nad ustawą, która ma utworzyć Komitet Wykonawczy Finansowy. Komitet Finansowy Wykonawczy jest to kolejna po ustawie antyinwestycyjnej kluczowa ustawa do dalszego prowadzenia bohaterskich reform szanownego wielkiego księcia Fryderyka. Dlatego jej przegłosowanie przez naszą partię i naszych sojuszników do głosowania jest bardzo ważne. Ustalam więc termin na najbliższy piątek. W dniu, gdy to mówię, jest środa, więc jest to za zaledwie 2 dni. Do tego czasu z pewnością uda nam się przekonać odpowiednie organizacje polityczne w Senacie Wielkiego Księstwa Królików, aby poparły kolejną bohaterską reformę szanownego wielkiego księcia Fryderyka.
Lider Przymierza Samoobrony Wielkiego Księstwa Królików już zapowiedział, że będzie przeciwko ustawie, która utworzy Komitet Wykonawczy Finansowy. Drodzy mieszkańcy Wielkiego Księstwa Królików, ustawa antyinwestycyjna doprowadza wieś Wielkiego Księstwa Królików, która jest w naszym państwie najważniejsza, do jej wyludnienia, ponieważ farmerzy chcą uciekać do wielkich miast w poszukiwaniu mieszkań, które właśnie tam powstają. Dlatego byliśmy przeciwko tej ustawie. Teraz kolejna ustawa doprowadzi do przekierowania większości inwestycji jakichkolwiek powstających do miast, ponieważ przez to, że będzie to odgórnie i centralnie planowane, gdzie będą powstawać inwestycje przez planowany komitet wykonawczy finansowy, to na wsi będą powstawały minimalne albo symboliczne inwestycje lub będzie tak, że jedne regiony będą bardziej dofinansowane od kolejnych, co doprowadzi do depopulacji niektórych regionów Wielkiego Księstwa Królików i przeludnienia kolejnych. Kapitalistyczni inwestorzy, nie ci sami co na początku, ale kolejni, już zapowiedzieli powstawanie planów nowych inwestycji robotniczo-farmerskich osiedli na terenie miasta stołecznego Kajzerogradu. Plany inwestycyjne w wybudowanie osiedli farmersko-robotniczych na terenie Kajzerogradu zakładały budowanie jej przy samym centrum miasta. Teraz kolejni inwestorzy zakładają oddalenie tych osiedli robotniczo-farmerskich, bo wraz z nich oddalone zostaną od centrum miasta fabryki, co spowoduje mniejszą ilość smogu i smrodu na terenie samego Kajzerogradu. Teraz spójrzmy na mapę. W miejscu, które właśnie dla drogich telewidzów zaznaczyliśmy, będzie powstawała inwestycja osiedli robotniczo-farmerskich. W zasadzie inwestycje, bo wielu inwestorów będzie budowało swoje własne, które ostatecznie połączą się w wielką dzielnicę, która będzie prawie tak samo wielka jak obecnie wybudowany cały Kajzerograd, co zwiększy populację miasta do aż 2 milionów z obecnych 400 tysięcy. Najdroższą i najcięższą krową świata została krowa Nuna. Krowa Nuna jest śnieżno-biała, ale to nie tylko jej jeden atut. Kolejne jej plusy to, że jest najcięższa, ponieważ waży aż tonę 200 kg. Zwyczajna krowa zważy około 600 kg. Kolejną ważną informacją, którą trzeba zwrócić uwagę, jest to, że dzięki swojemu wyglądowi, a także wadze, mieszkańcy Brazylii, gdzie krowa Nuna zamieszkuje, składali jej hołd, kłaniając się w jej oborze. Przy okazji stała się najdroższą krową na świecie, ponieważ w trakcie licytacji o jej sprzedaży najwyższą sumą, za którą została sprzedana, jest 4,2 miliona dolarów. Czyli żeby przeliczyć na polskie złotówki, to trzeba byłoby zrobić razy 4, co już wychodzi za bardzo dużą sumę, bo jest to naprawdę bardzo ciężka krowa.
Dobry wieczór, zapraszam na pogodę. Zaczynamy od opadów, bo tu kwestia zaczyna się najciekawsza. Opady będą codziennie. W czwartek i piątek będzie to głównie deszcz, najwyżej deszcz ze śniegiem od 5 do 10 mm. Natomiast cała zabawa zaczyna się w sobotę, gdzie śniegu będzie do maksymalnie 20 cm. W niedzielę zaledwie 2 cm. Wiatry będą się kształtować między okolicach 20-25 km na godzinę, z wyjątkiem w czwartku, gdzie będzie to 15 km na godzinę. Przechodzimy do temperatur. W nocy będzie od -1 do 0, natomiast w trakcie dnia od 4 do 2 stopni. Zapraszam na program U konkurencji, gdzie zajmujemy się, co ostatnio leciało w północno-koreańskiej telewizji KCTV. Jest to tłumaczone przez tłumacz Google, mogą wystąpić pewne nieścisłości w tłumaczeniu. Zaczynamy. 12:03. Film artystyczny Joseona. Młodzież. 13:24, przepraszam. Ryori. Kilka rzeczy do smażenia z udonem. 13:35. Prawdziwa rozmowa. Mój ojciec. Student Akademii Rewolucyjnej Ma Gyeong-dae. 13:54. Odwiedzać. Znalezienie ludowych uliczek pod górą Gyeongdong. 14:05. Zdrowie i styl życia. Śmiech i zdrowie. Dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam na kolejne. Gdzie do widzenia, Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.